Cześć, tutaj Tomek Delimat. Już za kilka dni na kanale 13 Runda ukaże się nowy film z cyklu Legendarne Walki, nad którym obecnie intensywnie pracuję. Teraz natomiast chciałbym Wam zaproponować kolejny odcinek ze znanej i lubianej serii Nokaut na dziś. Jego bohaterem będzie tym razem jeden z najlepszych pięściarzy lat 90. w wadze ciężkiej, Riddick Bowe. Przypomnę dziś dwa nokauty z samego początku jego zawodowej kariery, gdy można było już domyślać się, że mamy do czynienia z przyszłą wielką gwiazdą. Zwieńczeniem obfitującej w sukcesy kariery amatorskiej Riddicka Bowe było zdobycie srebrnego medalu olimpijskiego w Seulu w 1988 roku. W finale Nowojorczyk przegrał w kontrowersyjnych okolicznościach z innym późniejszym wielkim czempionem, Lennoxem Lewisem. W marcu roku 1989 Bowe rozpoczął natomiast karierę zawodową i czasu nie marnował. Zdarzało mu się toczyć nawet po 3 walki w miesiącu. Zdecydowaną większość tych pojedynków młody pięściarz kończył przed czasem w początkowych rundach, choć oczywiście jego rywale nie byli z najwyższej półki. Ósmą ofiarą Riddicka miał paść Earl Lewis, dziewiątą natomiast Mike Acey. 21-letni Bowe poprzednie walki toczył 3 i 15 września, a z Earlem Lewisem miał zmierzyć się 19 września. Wyobraźcie sobie, że dziś jakiś prospekt wagi ciężkiej toczyłby kolejny pojedynek po 4 dniach przerwy. Tak czy inaczej w tych poprzednich starciach Bowe się nie namęczył, bo nokautował rywali w pierwszych rundach i na prostą robotę zanosiło się również teraz. Earl Lewis miał w rekordzie 8 zwycięstw i 8 porażek, a wcześniej rywalizował głównie w kategorii junior ciężkiej. Trudno więc było spodziewać się, że zawiesi poprzeczkę wysoko. Pierwszą minutę pojedynku Riddick Bowe przeboksował dość spokojnie, następnie stwierdził natomiast, że nie ma sensu tego wszystkiego przedłużać.
Effective in the Olympics, winning a silver medal, which is no small feat. And in the rush to gold, oh, there's a left hook that hurts Lewis, and he's ready to go.
On his way. And down goes Earl Lewis.
Well, truthfully, we really didn't expect much more here. A late replacement was Earl Lewis, and he's rocked early, so.
On his feet, but who knows for how long. Goodbye. Earl Lewis down and out. There won't be a count. And once again, this is the second time in 2 weeks that we've worked together, at least, that we've seen a fighter go through the ropes.
Yeah, which is not a good situation, and thank goodness that no further damage was done. The venerable trainer who has worked with so many champions, now working with Riddick Bowe. We'll see the first knockdown in which
Te ciosy zadawane przez przyszłego mistrza były szybkie, precyzyjne i bardzo mocne. Po pierwszym knockdownie Earl Lewis jeszcze się podniósł, ale nie nadawał się już do boksowania i Riddick Bowe wykorzystał to bezlitośnie. W praktyce skończył przeciwnika potężnym lewym sierpowym, a następnie prawym postawił już tylko kropkę nad i.
when he got hit with that left hook, so was pretty much out His feet. Here's Riddick Bowe. The left hook had put him out, and then the right hand finished the job. And luckily, no worse damage done to Earl Lewis as he went through the ropes.
Dokładnie miesiąc później, 19 października, Riddick Bowe zmierzył się z Mike'em Ace'em. Ten pierwszych swoich 10 walk wygrał przez nokaut, później przyszły natomiast 3 porażki, a czwartą miał zafundować mu Bowe. Tutaj walka również nie wyszła poza pierwszą rundę, podczas której Acey trzykrotnie leżał na deskach.
His best punch, though, is a combination, he says, the right hand and left hook. Let's see if we see it now. He's already turning away. This is where I said last time we saw Riddick Bowe fight, it's time to close the show. Look at Acey turn away when Riddick Bowe even feints at him. Nice left hook by Bowe. Bowe's a good-looking fighter. When we saw him against on the undercard, here it is already this first round. This fight's not going long. When we saw him on the undercard against Lionel Butler, Camacho Mancini, he looked like he needed some schooling. He's gone back to work, back in the gym. He's been studying boxing very well. Looks quite impressive here.
But will not get much schooling in this fight.
But he also needs to use this fight to learn. What did he need to learn? The most important thing in the Lionel Butler fight, he needed to learn to use the left jab, and he's not used it much here in this first round. But he hasn't had to. Look at that good movement. The right hand, he set it up too. He rocked all of his weight back on his back foot, and he landed.
7, I'm not going to let you take much more. 8, 9, you okay, pal?
Ted Pick will let him go for one more. 40 seconds ago, three knockdown rule is in effect, and there it is.
That's all. The best shot, though. This fight's over. Mike Acey did not want to fight.
This fight should have never begun.
Riddick Bowe looked a little bit better this time than he did the last time. He's still a learning fighter, still schooling inside the ropes. You can learn a lot from a fighter like a Mike Acey.
To kolejna walka, która pokazała, jak dużą mocą w obu rękach dysponuje Riddick Bowe. Mike Acey był tu straszliwie obijany, a najbardziej efektowny był ten prawy podbródkowy kończący pojedynek. W innych swoich walkach z tamtego okresu Bowe był równie eksplozywny i ci, którzy obserwowali jego pierwsze zawodowe kroki, musieli przeczuwać, że ten chłopak niedługo zamiesza w czołówce. Earl Lewis po przypomnianej dziś walce dał sobie spokój z boksem zawodowym, z kolei Mike Acey najwyraźniej upodobał sobie zbieranie batów od gwiazd, bo w późniejszych latach szybko nokautowali go jeszcze Lennox Lewis, Tommy Morrison czy David Tua. Riddick Bowe kontynuował natomiast zwycięską serię, stopniowo podnosząc też sobie poprzeczkę. Pod koniec roku 1990 zaczął się już mierzyć z uznanymi nazwiskami, jak Pinklon Thomas czy Bert Cooper. W roku 92 został natomiast niekwestionowanym mistrzem świata wagi ciężkiej po zwycięstwie nad Evanderem Holyfieldem.
W całej karierze Big Daddy poniósł tylko jedną porażkę, właśnie z Holyfieldem w drugiej odsłonie legendarnej trylogii. Przez pewien czas był uważany za najlepszego pięściarza wagi ciężkiej na świecie i tak też postrzegano go w dniu pojedynku z Andrzejem Gołotą. Jak natomiast wyglądały te dwie walki z Polakiem, wszyscy wiemy i wszyscy do dziś nie możemy tego przeżałować, choć bardzo smutne jest też to, jak po tych starciach potoczyła się historia Riddicka Bowe.
And in the rush to gold, oh, there's a left hook that hurts Lewis, and he's ready to go.
On his way. And down goes Earl Lewis.
Well, truthfully, we really didn't expect much more here. A late replacement was Earl Lewis, and he's rocked early, so.
On his feet, but who knows for how long. Goodbye. Earl Lewis down and out. There won't be a count. And once again, this is the second time in 2 weeks that we've worked together, at least.